Ponieważ nadal jesteśmy w okresie kolędowym, uczniowie klasy drugiej przedstawią jasełka pod tytułem Zło dobrem zwyciężaj. Natomiast rozdzielskie nutki będą śpiewać kolędy. Również Państwa zapraszamy do wspólnego z nami śpiewania.
Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy. Niezwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski.
Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim do życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, w niebie wiatry płachą śniegu.
Fiołek, róża, bez, ledwie zasnęli, aniołek jest. Zbudzić ich?
Czekaj jeszcze chwileczkę, jeszcze z nieba znaku nie dali, jeszcze się wielka światłość nie pali.
Zobacz, palili ogień na łące, jabłuszka piekli, jeszcze gorące.
Nie rusz, o rety, ty to masz talent. Musiałeś sobie usmolić palec? Wytrzyj to zaraz. Tylko nie w skrzydła.
A co mam robić, jak nie mam mydła?
No dobrze, masz chusteczkę.
Zbudzić ich?
Czekaj jeszcze chwileczkę, jeszcze z nieba znaku nie dali, jeszcze się wielka światłość nie pali. Czekaj na gwiazdę i patrz się w górę, nie poskubuj anielskich piórek, tylko ci w głowie figle i psoty. Anioł, a ciągle z nim są kłopoty.
Pali się, pali, światło z obłoków. O, jaka łuna, o, jaka zorza.
Pali się, wstawaj, o rety Boże! Boga na Boga, chłopaki w nogi, niebo goreje, Panu się chce.
Pastuszkowie mili, nie bójcie się proszę, radosną nowinę wam z nieba przynoszę. Tam w stajence za Betlejem, na sianku w żółbeczku, leży nowonarodzone Boże Dzieciąteczko. Biegnijcie czym prędzej, pokłońcie się szczerze, oddajcie cześć należną i serca w ofierze.
Panienko Święty Józefie, przyjmijcie nasze dary. My niebogaci, bo pasterze, więc skromne to ofiary. Ale co mamy, to dajemy. Przyjmijcie, to prosimy.
Przyjmij oto bon chleba, co z darem dla nas z nieba. Zawsze jemy go ze smakiem, niech i tobie go nie braknie. Ja przyniosłem świeże mleko, jeszcze ciepłe, choć z daleka.
Ja owczy serek świeżutki.
I kożuszek dam cieplutki.
I baranka, i owieczkę, i masełka osełeczkę.
Wy ludzie prości, niebogaci, o Bóg wam za wasze serce zapłaci, że wasz ostatni kęsek chleba dzielicie z Panem, Stwórcą nieba.
Zostańcie jeszcze, pastuszkowie, dzieciątko z wami chce się bawić. Wyciąga do was małe rączki, jakby wam chciało błogosławić.
No to zaśpiewajmy jeszcze coś wesoło, uradujmy dzieciąteczko, zróbmy ładne koło.
Bardzo prosimy, wejdź w nasze progi, chociaż jak widać dom nasz jest ubogi.
Nam to nie przeszkadza, my Boga szukamy. On jest w tym dzieciątku, Jemu się kłaniamy. Bądź mi Panem Boże dziecię i memu ludowi. Ja Ci złoto ofiaruję jako królowi. Niech Twa chwała brzmi na wieki w Judei i w Rzymie. Niech tym złotem wypisują Twoje święte imię.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem. Nad dzieciątka snem. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam.